Witam serdecznie w prezentacji dotyczącej sposobu obliczania współczynnika korelacji rang Spearmana. Ja nazywam się Karol Karasiewicz, a prezentacja ta jest dostępna na stronie w w w kropka karasiewicz kropka a z kropka p l. Zacznijmy może od tematu, co to jest korelacja rang. Korelacja rang to jest związek między wartościami rangowymi dwóch zmiennych. Jest wiele różnych metod oszacowania korelacji. Korelacja Spearmana, Kendalla, Czuprowa, um, Summera, et cetera, et cetera, et cetera. Dwie najpopularniejsze to jest, zaproponowali Spearman i Kendall. Ta dzisiejsza prezentacja będzie dotyczyła korelacji rang Spearmana. I korelacja rang Spearmana to jest odpowiednik liniowej korelacji Pearsona, tyle tylko, że została ona obliczona nie na wartościach surowych zmiennej, a ilościowej, ale na wartościach rangowych zmiennej porządkowej. Jako że korelacja rang Spearmana jest właściwie analogiem rangowym korelacji Pearsona liniowej, zachowuje te same własności. A więc um, trzy rzeczy, które nas interesują, to siła, znaczy kierunek na początek, siła, potem w drugie i strony. E, czasem interesuje nas istotność, ale najważniejsze to jest interpretacja. I wszystkie rzeczy, które powiedzieliśmy kiedyś o współczynniku korelacji Pearsona, obowiązują tutaj. To znaczy, korelacja mówi o tym, że związek, jest to związek między dwiema zmiennymi, im, im x jest większe, tym y jest też większe lub mniejsze, że siła od zera do zera przecinek trzy, zero przecinek pięć, zero przecinek siedem do jeden i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie rzeczy, które opowiedzieliśmy przy korelacji Pearsona, do tej prezentacji, jeżeli potrzeba, to polecam sięgnąć, obowiązują tutaj. Jedyną różnicą pomiędzy korelacją liniową Pearsona a korelacją Spearmana jest sposób jej obliczania. Zatem zacznijmy od przykładu. Przykładu, w którym zbadano dwie zmienne, powiedzmy mężczyźni, czyli mężowie, i ich żony, czyli kobiety. I zbadano jakąś zmienną, ileś, dokładnie mówiąc zbadano dziesięć par. Para numer jeden, mężczyzna ocenił na jeden, kobieta na dwa, para dwa, kobieta na dwa, przepraszam, mężczyzna na dwa, kobieta na trzy, para trzy, kobieta na trzy, mężczyzna, mężczyzna na trzy, kobieta na pięć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I polecenie brzmi: oblicz korelację rang Spearmana pomiędzy obu tymi zmiennymi. Gdy sięgniemy do różnych podręczników, zobaczymy, że korelację rang możemy obliczyć za pomocą wzoru Dla rang Spearmana jeden minus sześć d kwadrat przez n do trzeciej minus n, gdzie to d kwadrat to jest ranga x minus ranga y podniesiona do kwadratu. Ranga x, ranga y to jest właściwie clue, całe sedno, klucz całej tej analizy, ponieważ wartości tej zmiennej, które zostały oszacowane, oszacowane na jakiejś skali ilościowej albo jakiejkolwiek innej, muszą zostać porangowane, muszą zostać um, uporządkowane i porangowane. I rangowanie to jest e, całe sedno tej analizy. Rangowanie polega na uporządkowaniu e, z wartości zmiennej x od najmniejszej do największej. Akurat powiedzmy, że jeżeli m jest zmienną x, to jej wartości są rzeczywiście uporządkowane od najmniejszej do największej. A, a więc uporządkowanie zostało dokonane. Następnie w, w obszarze pozycji, tak, w następnej linii, należy wpisać, którą, które miejsce zajmuje dana liczba. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte. Po kolei wpisać, która to jest liczba. Tak? Liczbę porządkową dla, dla tej liczby, dla tej wartości. Tak? A następnie należy sprawdzić jedną tylko rzecz. Czy jest tak, że dwie wartości, tak jak na przykład tutaj, dwie wartości zmiennej x, dwie czwórki, otrzymały różną, dwie lub więcej, bo tam może zdarzyć się, że więcej jest, otrzymały różną rangę. Ta otrzymała cztery, ta otrzymała pięć. Dlaczego akurat ta cztery, a ta pięć, a nie odwrotnie? Żeby uniknąć takiej sytuacji, należy wszystkie rangi, którym, które przypisano, e, wszystkie pozycje, które przypisano wartościom zmiennej x, takim samym wartościom zmiennej x, należy uśrednić. Średnia z cztery i pięć to cztery i pół. Dlatego wpisano w rangę cztery i pół, cztery i pół. Potem następnie taka sama sytuacja miała dziewięć, dziewięć. Tak? Jedna otrzymała ósemkę, druga dziewiątkę. Uśredniamy po osiem i pół. Tak? I w ten sposób otrzymaliśmy rangowanie. Tu jeszcze brakuje trójki, co za chwilę poprawię. Tak, już jest trójka. A więc, um, a więc możemy powiedzieć, że rangowanie zostało dokonane. jeden, dwa, trzy, cztery i pół, cztery i pół. Następna ranga, zobaczmy, jest sześć, a nie pięć, tak? siedem, osiem i pół, osiem i pół, dziesięć. A dlatego polecam zawsze sobie z boku gdzieś, poza główną tabelą, dokonać rangowania, I polecam zrobić to w trzech krokach. Pierwsze to jest wypisać uporządkowane wartości zmiennej x od najmniejszej do największej, x albo y. Drugie to jest przypisać pozycję jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i tak dalej, i tak dalej. Głupie mechaniczne działanie, ale jednak polecam go. Po to, aby nie popełnić błędu potem przy szacowaniu rang R X. Tak? jeden, dwa, trzy, cztery i pół, cztery i pół. Zwykle, gdy się spieszymy, wpisujemy potem pięć. Ale już tutaj, e, widząc, że mamy pozycję sześć, tak, e, będziemy ostrożniejsi i dużo rzadziej e, popełnimy błąd. Tak? siedem, osiem i pół, osiem i pół mogłoby się skończyć na dziewięciu, ale jesteśmy ostrożniejsi, ponieważ mamy pozycję tej liczby, a więc piszemy dziesięć. Te trzy kroki um, uchronią większość, chronią większość studentów przed popełnieniem, przed popełnieniem banalnych e, błędów obliczeniowych. A zatem, a zatem skoro mamy zmienną e, m, która jest naszą zmienną niezależną x, porangowaliśmy ją, R X, dla poszczególnych obserwacji od jeden do dziesięciu, to mamy również zmienną k, którą jest um, kolejna nasza zmienna, zmienna zależna R Y, tak? I potem porangowaliśmy ją odpowiednio również w ten sam sposób, tak? Jak zmienną y, czyli najpierw musieliśmy uporządkować od najmniejszej do największej, tak? Czyli wartość dwa była najmniejsza, wartość trzy ciutkę większa, potem były dwie czwórki, potem była piątka, potem była piątka i tych piątek było aż trzy, potem była szóstka, ósemka, siódemka i ósemka, tak? I, i dla, ze względu na to, że piątek było aż trzy, przy, przy okazji zobaczmy, każda z nich, gdybyśmy rozpisali to wszystko, otrzymałaby pozycję cztery, yy, przepraszam, pięć, sześć i siedem. A więc średnia z tych trzech liczb, pięć dodać sześć dodać siedem, podzielone przez trzy, daje nam sześć. Zatem każda z nich otrzymała rangę równą sześć. A następna otrzymała, czyli szóstka, otrzymała nie siedem, a osiem. Tak? I ten przeskok, moglibyśmy zapomnieć o tym przeskoku, gdybyśmy nie mieli, gdybyśmy nie zrobili całego zadania tak, jak zaproponowałem to w poprzedniej procedurze, czyli z wypisywaniem poszczególnych pozycji od jeden do dziesięciu. Tak? Ok.
Skoro mamy, to wiemy, że możemy, skoro mamy te rangi, to wiemy, że możemy je, a powinniśmy je od siebie odjąć, tak? Czyli obliczyć D I kwadrat. D I kwadrat to pamiętamy różnica pomiędzy obu rangami, ranga x minus y podniesiona do kwadratu, więc jeden minus jeden do kwadratu zero. dwa minus dwa do kwadratu zero. trzy minus sześć to jest minus trzy do kwadratu dziewięć. cztery i pół minus trzy i pół do kwadratu jeden. cztery i pół, trzy i pół, jeden. Do kwadratu oczywiście też jeden. sześć minus sześć do kwadratu zero. siedem, sześć, jeden i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te D I do siebie sumujemy, otrzymujemy piętnaście i pół. A gdy podstawiamy do wzoru jeden minus sześć razy piętnaście i pół podzielone przez dziesięć do trzeciej minus dziesięć, to nam daje współczynnik korelacji zero przecinek dziewięćset sześć. Silną dodatnią korelację pomiędzy rangami. Możemy zatem powiedzieć, że a, pomiędzy obu zmiennymi istnieje wyraźna e, albo bardzo silna wręcz e, korelacja e, co do porządku rang. A zatem reasumując, procedura obliczenia współczynnika korelacji rang Spearmana jest stosunkowo prosta. Po pierwsze trzeba porangować zmienne x i y, po drugie obliczyć różnicę rang, a po trzecie podstawić wszystkie sumę tych różnic do wzoru. Natomiast porangować to znaczy uporządkować wartości zmiennej x od najmniejszej do największej, czyli w porządku niemalejącym. Potem przypisać pozycję, czyli liczbę porządkową każdej z tych wartości. Następnie sprawdzić, czy dwie wartości, dwie obserwacje o, o tym samym nominale otrzymują różne L P, różną pozycję. Jeśli tak, należy uśrednić pozycję dla tych wartości o tym samym nominale. Dwóch lub więcej, tak, oczywiście. Powtórzyć rangowanie dla zmiennej y. Oczywiście i dla, i dla każdej kolejnej zmiennej, którą będziemy analizować. No i następnie obliczyć różnicę rang dla zmiennych x i y w poszczególnych obserwacjach i podnieść ją do kwadratu, a następnie tę sumę podstawić do wzoru, który jest tutaj podpisany i wszystko. Wszystko, amen, koniec. Zatem obliczenie współczynnika korelacji rang Spearmana jest proste.
Jednakże pamiętajmy o jednym ograniczeniu. Ten wzór jest słuszny wtedy i tylko wtedy, gdy nie występują w danych rangi wiązane. Jeśli, jeśli rangi takie występują, wzór ten jest tylko przybliżeniem wartości współczynnika korelacji rang Spearmana. Dokładnie wielkość korelacji rang Spearmana między dwiema zmiennymi, gdy w zbiorze występują tak zwane rangi wiązane, otrzymamy, stosując współczynnik korelacji, formułę dla współczynnika korelacji R Pearsona dla dwóch zmiennych, przy czym jako zmienną x podstawiamy wartości rangowe zmiennej x, a jako zmienną y podstawiamy wartości rangowe zmiennej y. Czyli całą tę formułę, moment iloczynowy x y razy suma kwadratu, znaczy podzielone przez suma kwadratów razy suma kwadratów y i z tego wszystkiego pierwiastek, to całą tę formułę stosujemy dla wartości rangowych x, y. A więc możemy popatrzeć, że suma wartości, suma wartości rangowanych x wynosi pięćdziesiąt pięć. No bo tak jeden dodać dwa, dodać trzy, dodać um, dwa razy cztery i pół, czyli dziewięć, dodać um, sześć, dodać siedem, dodać <clears throat> dwa razy i pół, to jest dziewiętnaście, dodać dziesięć, wynosi to wszystko pięćdziesiąt pięć. Suma wartości rangowych zmiennej y też wynosi pięćdziesiąt pięć, no bo jeden dodać dwa, dodać sześć, dodać siedem, dodać dwanaście, dodać osiem, dodać dziesięć, dodać dziewięć, to wszystko razem daje pięćdziesiąt pięć. Następnie potrzebujemy poręgować, znaczy przepraszam, pomnożyć rangi x i rangi y, czyli mnożenie obu tych dwóch wartości, czyli ich część wspólna, więc jeden razy cztery razy osiemnaście razy piętnaście siedemdziesiąt pięć razy piętnaście siedemdziesiąt pięć, trzydzieści dwa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Suma tych wszystkich iloczynów wynosi trzysta siedemdziesiąt pięć i pół. Następnie każdą z wartości rangowych podnosimy do kwadratu i sumujemy dla x. Tak? jeden do kwadratu jeden, dwa do kwadratu cztery, dziewięć, trzy do kwadratu dziewięć, cztery i pół, cztery i pół, to jest dwadzieścia przecinek dwadzieścia pięć i odpowiednio tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I suma tych wszystkich rang wynosi trzysta osiemdziesiąt cztery, analogicznie dla y trzysta osiemdziesiąt dwa. No i nic więcej z trudności. Moment iloczynowy, czyli S S X Y To jest n, n to jest dziesięć obserwacji, razy suma x, y, x razy y, czyli suma tych wszystkich mnożeń R X razy R Y, którą otrzymaliśmy, otrzymaliśmy R X razy R Y, aha, tutaj trzysta siedemdziesiąt pięć i pół minus suma x razy suma y, czyli pięćdziesiąt pięć razy pięćdziesiąt pięć. Tak. Co nam w, będzie tam potem da wynik, jak prze, przypuścimy to przez kalkulator, odpowiednio suma x, to jest n razy S S X, przepraszam, suma kwadratów x, jest n razy suma x kwadrat, suma R X kwadrat trzysta osiemdziesiąt cztery minus suma x do kwadratu, czyli pięćdziesiąt pięć do kwadratu. S S Y to jest dziesięć razy suma y kwadrat, czyli trzysta osiemdziesiąt dwa i pół minus pięćdziesiąt pięć do kwadratu. Gdy to wszystko przeliczymy, to okaże, to okaże się, że S S X Y wynosi, czyli moment iloczynowy wynosi siedemset trzydzieści, korelacja z pewnością będzie dodatnia, skoro moment iloczynowy jest dodatni. A następnie S S X, czyli suma kwadratów x osiemset piętnaście, suma kwadratów y osiemset. Gdy to podstawimy do wzoru, nasza korelacja wynosi zero przecinek dziewięćset cztery. No i okazuje się, że to jest nieco inny wynik niż ten, który uzyskaliśmy a, używając klasycznego wzoru na e, różnicę, ponieważ klasyczny wzór na różnicę, e, różnicę wartości, aha, to było tutaj, e, dla różnicy wartości rangowanych, e, klasyczny wzór doprowadził nas do tego, że uzyskaliśmy korelację zero przecinek dziewięćset sześć. Okej, różnica w tym akurat przypadku jest nieduża. No i to jest ledwie na trzecim miejscu po przecinku się pojawiło. Czasami jednak jest wyraźnie większa. A dlaczego? Skąd ona wynika? Przecież, jak e, mówiłem na samym początku, na samym, samym początku, aha, e, korelacja liniowa Pearsona ma być, um, może inaczej, korelacja rang Spearmana ma być analogiem korelacji liniowej Pearsona dla rang, czyli ma dawać taki sam wynik. A skoro nie daje, to będzie to oznaczało, że gdzieś jest błąd. No i rzeczywiście w formule, która tutaj jest przedstawiona, jeden minus sześć suma d i kwadrat przez n do trzeciej minus n, Ta formuła jest, zakłada, że nie występują rangi wiązane. Gdy występują rangi wiązane, formuła ta powinna być poprawiona. Jednak obliczenie poprawki wydaje się mi osobiście dużo bardziej złożone niż obliczenie a, korelacji z wykorzystaniem formuły Pearsona dla korelacji liniowej niż samo obliczenie poprawki. Zatem, gdy, występu, gdy w danych występują rangi wiązane, ja osobiście proponuję zastosowanie formuły Pearsona dla oszacowania korelacji rang Spearmana, przy czym formułę tę stosujemy nie do wartości surowej x, wartości surowej zmiennej x i y, lecz do wartości rangowych.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam ponownie na w w w kropka karasiewicz kropka a z kropka p l.